Latem 1980 roku przez Polskę przetoczyła się kolejna fala strajków. Najpierw objęła ona Lubelszczyznę, potem przeniosła się do Szczecina i Trójmiasta, ale największe strajki wybuchły w sierpniu 1980 roku na terenie Stoczni Gdańskiej imienia Lenina. Bezpośrednią przyczyną wybuchu tego strajku było zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz za jej przynależność do wolnych związków zawodowych, które władze PRL postrzegały jako nielegalną organizację opozycyjną. W odpowiedzi tysiące mieszkańców Gdańska wyszło na ulicę, domagając się m.in. zwiększenia wynagrodzeń pieniężnych, poprawienia warunków pracy czy przywrócenia do pracy Anny Walentynowicz i innych osób, które zwolniono z zawodów za ich przynależność do nielegalnych organizacji opozycyjnych lub związków zawodowych. Głównym organizatorem tego strajku był Bogdan Borusewicz, jednak jego liderem został Lech Wałęsa. Aby uniknąć prowokacji ze strony władz, strajk przyjął charakter okupacyjny. Członkowie strajku zabarykadowali się w swoich miejscach pracy, gdzie niedługo później utworzyli nową organizację opozycyjną, jaką był Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, w skrócie MKS. Członkowie tego związku szybko rozszerzyli swoją działalność nie tylko na teren całego Gdańska, ale również na teren sąsiednich miast, takich jak Szczecin czy Trójmiasto. Niedługo później jego liderzy wystosowali do władz Polski Ludowej specjalny list zawierający 21 postulatów, do których należało m.in. poprawę warunków pracy, sytuacji ekonomicznej w kraju, zwiększenia wynagrodzeń pieniężnych, zagwarantowania wolności słowa czy upamiętnienia ofiar z grudnia 1970 roku. Początkowo władze ludowe wzbraniały się przed przyjęciem warunków, jakie postawili strajkujący, lecz ostatecznie, aby strajki nie eskalowały na większą skalę, 31 sierpnia 1980 roku doszło do podpisania tzw. Porozumienia sierpniowego. Przedstawiciele MKS-u z Lechem Wałęsem na czele spotkali się z przedstawicielami władz, które reprezentował wiceminister Mieczysław Jagielski, podczas których władze zdecydowały się przyjąć 21 postulatów postanowionych przez MKS, w konsekwencji czego organizacja ta została zalegalizowana i stała się pierwszą od bardzo dawna legalną opozycją działającą na terenie państwa polskiego. Był to tym samym pierwszy poważny sukces, jaki strajkujący odnieśli na początku lat 80.
XX wieku. W międzyczasie w strukturach samej partii PZPR również doszło do zmian w strukturach władzy. Między innymi odsunięto na bok Edwarda Gierka, widząc, że jego dotychczasowa polityka nie przyniosła skutku, a na nowego sekretarza Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej wybrano Stanisława Kanię, zwolennika reform i współpracy ze strajkującymi opozycjonistami. Wykorzystując nową falę popularności w społeczeństwie, członkowie ruchów opozycyjnych zdecydowali się 17 września 1980 roku utworzyć nową organizację, która reprezentowałaby związki zawodowe na terenie całego państwa polskiego. W ten sposób utworzono niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność, nazywany również potocznie Ruchem Solidarność. Organizacja ta szybko zyskała na popularności i w niedługim czasie w jej szeregi wstąpiło blisko 10 milionów Polaków, a do końca 1980 roku organizacja liczyła już ponad 15 milionów Polaków. Ta popularność Solidarności sprawiła, że następne 15 miesięcy jej działalności określano mianem Karnawału Solidarności, podczas którego obywatele mogli cieszyć się większymi swobodami niż kiedykolwiek wcześniej w historii. Między innymi można było w miejscach publicznych otwarcie wyrażać swoją opinię na temat władz. Powstawały niezależne gazety i biuletyny, które informowały o sytuacji panującej w kraju. Z kolei na terenie Gdańska wzniesiono pomnik ku pamięci poległych stoczniowców z grudnia 1970 roku. W samym Poznaniu również ufundowano pomnik, który upamiętniał ofiary czerwca 56 roku. Niestety rosnąca popularność ruchów opozycyjnych na terenie państwa polskiego niepokoiła cały blok wschodni ze Związkiem Radzieckim na czele. Doprowadziło to do spotkania na szczycie w Moskwie pomiędzy przywódcami poszczególnych państw socjalistycznych w Europie, który miał niemal taki sam charakter jak ten z 1968 roku, kiedy miała miejsce Praska Wiosna, podczas której wojska bloku wschodniego interweniowały na terenie miasta Praga. Władze Związku Radzieckiego nie zdecydowały się jednak na podjęcie kolejnej interwencji zbrojnej, lecz dały jasno do zrozumienia polskim komunistom, że muszą podjąć twarde i zdecydowane działania przeciwko ruchom opozycyjnym, aby jedność Układu Warszawskiego nie została rozerwana od środka na strzępy. To tym samym miało w roku 1981 doprowadzić do kolejnych katastrofalnych w skutkach wydarzeń, które na zawsze odbiły się echem w historii Polski. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.